Fassi. Prosta obsługa. Jak wyczyścić komunikat Warning dziewięćdziesiąt dziewięć? Komunikat pojawia się w przypadku, gdy operator przełączy się na sterowanie podporami, gdy żuraw nie został poprawnie złożony lub gdy wystaje poza obrys zabudowy. Operator przełącza się na sterowanie podporami. Na wyświetlaczu zostaje uruchomiony tryb podpór. W tym przypadku wszystkie podpory są w pełni rozłożone oraz oparte na podłożu. Operator przełącza się ponownie na sterowanie żurawiem hydraulicznym. Wyświetlany jest warning dziewięćdziesiąt dziewięć. Żuraw nie chce pracować. Aby usunąć błąd, użyj przycisku strzałki w prawo, dopóki nie pojawi się symbol L M I. Gdy symbol L M I zostanie podświetlony, dwukrotnie naciśnij przycisk OK, aby wyczyścić ostrzeżenie. Komunikat Warning dziewięćdziesiąt dziewięć został wyczyszczony. Żuraw jest gotowy do pracy.